Byłeś kiedyś na farze?
Ale no...
W kancelarii? Zobacz, jakie to są fajne.
Na farze byłem, ale w kancelarii nie.
Cukierki mają, zobacz, Michał.
No to w ogóle na tej farze nie ma co nic robić.
Ale tyle długopisów?
No po co ich tyle?
Jest fajne. I tu... Robiłeś tak kiedyś? O.
Nie. Weź, bo mnie poszyje.
A to co?
Nie wiem. Jakiś taki śmieszne pudło. Co tu są puzzle? Czy nie puzzle?
Ja, a może to jest ta niszczarka?
Może, może.
Czekaj.
Poczekaj, to może...
To chyba niepotrzebne jest. Czekaj.
No, raczej nie.
Ale czadzik! Spróbuj sobie też.
Dobra, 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 dobra.
Ciekawe, który szybciej pójdzie. Ale twoje się chyba... Może to się rozpędza, czekaj. Rozpędza się.
A teraz dwie naraz, dwie naraz.
Teraz 3 na raz zrobimy.
Dobra, dobra.
A ty widziałeś? Uuu.
Tam była jakaś pieczątka.
Pieczątka była.
I ksiądz Mateusz.
Dobra, wiesz co, chodź.
Dobra, uciekamy, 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 uciekamy.
Ala i Łukasz popełniają błąd. Każdemu z nas zdarza się popełnić jakiś grzech. To niszczy relacje z drugim człowiekiem, z Panem Bogiem. Najlepiej byłoby się przyznać, pogodzić. Oni jednak uciekają, co zdecydowanie pogarsza sprawę. Zobaczmy, jak dalej potoczy się ta historia.
Dobra, czekaj, zaraz, zaraz cię wyprzedzę.
Czekaj, ja będę szybciej.
Ja cię wyprzedzam, ja cię wyprzedzam.
Nie, będzie szybciej.
Nie.
Przyszedł SMS-ik.
To kto wysłał SMS-ika?
Ksiądz Mateusz, czekaj.
O ja, co chce?
Myślisz, że chodzi o ten pieczątkowy dokument?
Nie, weź.
To ty czytaj.
Nie, nie, ty czytaj, to twój telefon.
Ty czytaj.
To do ciebie pisał.
No dobra. Czy nie wiemy czegoś o dokumencie, który zginął, bo my ostatnio byliśmy na farze i czego nie widzieliśmy?
Nie, no jakim dokumencie? Nie.
No nie wiemy właśnie, ale to wiesz co, czekaj, to może nie odpowiadajmy, że niby nie odbieraliśmy, nie?
No, nie było żadnego SMS-u, ani nic.
W ogóle, no ten, dokładnie, nie? Bateria nam padła.
Bateria mi się wyładowała. No, to przecież takie czynniki naturalne.
Dokładnie, no, dobra.
Dobra, to gramy dalej, gramy dalej.
8.
6.
Gdy zrobimy coś złego, czujemy strach. Nie przyznajemy się i zaczynamy szukać wyjścia z tej sytuacji. I zaczynamy budować taki mur, który oddala nas od tej osoby, względem której zrobiliśmy coś złego. I pierwszą taką cegiełką tego muru jest właśnie to, że uciekamy od tej osoby. Drugą cegiełką jest to, że unikamy kontaktu z tą osobą. Ala i Łukasz dostali SMS-a od księdza, ale nie mają zamiaru na niego odpowiedzieć.
Ale Ale widzisz go? Łe, zobacz, jak się przewraca ksiądz tutaj. Śpiewa coś w ogóle ten, ale numer po prostu. Świetne są czasami te filmy.
Ja patrz, znowu on?
Ksiądz Mateusz. Nie odbieramy, nie?
Nie no, od księdza Mateusza to nie odbieramy, bo będzie chciał nam jakiś ten...
Ja może ja sobie go zablokuję w ogóle.
No, ja też go zaraz zablokuję.
Zablokujemy go?
Blokujemy go, blokujemy go.
Dobra. A na razie niech niby dzwoni tutaj. O, dobra.
Okej, chyba się rozłączył.
Cyk, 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 cyk. Dobra. Do mnie już nie zadzwoni.
Do mnie też już nie zadzwoni.
Ciekawe, co to był za dokument.
No.
Nasi bohaterowie budują kolejną cegiełkę muru. Lekceważą wszelkie próby kontaktu księdza. Co więcej, nakręcają się, umacniają się w tym, żeby nie reagować na jego wiadomości. Ale ksiądz się nie poddaje. Nie martwcie się, Pan Bóg też się nie poddaje. On chce do nas przemówić, On chce się z nami spotkać.
Dobra, to ja teraz skaczę. Ja skaczę teraz Kobayashi. To na pewno wygram.
O, tak, wygrasz. Dawid Kubacki wygra.
Telemark mi nie wyszedł taki do końca, ale dostaję osiemnastki.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, teraz ty.
Czekaj, czekaj, dobra, czekaj.
A wiesz, że byłam na Holmenkollen kiedyś?
Tak.
No ale latem. Pokażę ci potem zdjęcie.
O, widzisz? 212 metrów.
No, ale ja miałam 230.
Jak 203?
Ale mi więcej wiatru odjęli. Dobra, dobra, ale jestem kawałek przed tobą.
No widzisz. Ej, maila dostaliśmy.
Maila? Czekaj. Czy ja dostałam, nie? Mail?
No, ty dostałaś, no.
Kurczę. Widzisz, od księdza Mateusza znowu coś.
Mm.
Już go zablokowaliśmy wszędzie, zapomniałam o mailu. No ale dobra, to przeczytajmy już. Ja tak mogę zaznaczyć, że mi nieprzeczytane.
Okej.
Aha, przypomina o próbie. Mhm, jasne, damy się nabrać. Próba, próba, a chcę znowu pytać o ten dokument.
O, nie no, napisał, że nie może się dodzwonić, więc tutaj napisał.
No właśnie, no, to tak naprawdę chodzi o ten dokument. Nie idziemy, nie?
No, nie idziemy, nie idziemy.
W życiu nie idziemy. Nie ma bata, żebyśmy poszli. Dobra. Jest! Rekord skoczni!
Weź ty tam rekord skoczni, zaraz na płaskie skocz.
Bardzo niebezpieczne jest, gdy nasz mur urasta, ponieważ zasłania nam tą osobę i wydaje się, że ona właśnie się na nas bardzo denerwuje, że chce nas ukarać, że życzy nam źle. W sercu nosimy już fałszywy obraz tej osoby i widać to dokładnie u Łukasza i Ali, którzy się tak bardzo nakręcili. Niebezpieczne jest, gdy to samo stanie się w naszym sercu z obrazem Pana Boga. Pan Bóg wydaje się nam już nie przyjacielem, ale wrogiem.
A ty jak ty to wieszasz?
Koszula. Normalnie, tak jak się wiesza koszulę na wieszak i do szafy. Prosto, o. Jak ktoś do mnie dzwoni.
I co, ksiądz Mateusz znowu?
O, nie, Julka. Halo, Julka. O, ksiądz Mateusz chce z nami rozmawiać.
No wiadomo, no normalnie znowu, teraz przez Julkę.
Ale mówił czemu? A, o wakacjach.
A, dobra, to musimy iść.
No, przydałoby się, no, do Grecji.
Do Grecji.
A kiedy i gdzie chce rozmawiać? W sobotę po zbiórce ministrantów. No tak, będziemy. To tam powiedz, że będziemy. No, to cześć.
Myślisz, że to podstęp? No ale nie mieliśmy jechać.
No, fajnie by było, jakbyśmy pojechali.
Dobra, ale to jeszcze to musimy coś wymyślić, jakąś taką ściemę.
No tak, że co?
Co tam? No to wymyślimy co zaraz.
No.
Dobra, to już wymyślimy.
W końcu księdzu udało się dotrzeć z wiadomością. Podobnie Pan Bóg szuka różnych sposobów, by przemówić, dotrzeć do człowieka. Ale nadal można uciekać, tym razem wybierając kłamstwo, poprzez które nie przyznajemy się do winy. I przez to nasz mur wzrasta o kolejną, bardzo poważną cegiełkę.
Szczęść Boże, jesteście.
Szczęść Boże!
Boże, a czemu tak tu jest mało ludziów?
Zapraszam, usiądźcie sobie, ale chodźcie bliżej.
Nie, no my tak jakoś wolimy, ale czemu nie ma innych na wyjazd?
Nie. To jest nie.
Słuchajcie, spotkanie na wakacje jest za pół godzinki.
To my tak wcześnie po co?
No.
No bo nie potrafiłem się do was dodzwonić, ani pisałem też maile, słuchajcie, a chciałem z wami
Baterie nam padły.
No.
Aha, no dobrze, że jesteście teraz, słuchajcie, bo chciałem was zapytać o ten dokument, który się zgubił z kancelarii, z taką pieczęcią biskupa.
Dokument?
Z kancelarii, tak.
Ja nie widziałam, ale ja w ogóle w życiu nie byłam w kancelarii, ja zawsze w koło chodzę.
No.
A w ogóle kto by mnie widział o 9:30, żebym ja nie spała w kancelarii, żebym była. Nie, nie, nie. A poza tym ja miałam wtedy brudne buty. Jakbym była w kancelarii, to by były ślady. A były jakieś ślady? No nie były ślady. A na niszczarce moje odciski palców były?
Na niszczarce? Ten dokument jest w niszczarce?
A nie, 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 nie w niszczarce, tylko w kanarkowiec. Taki ptak widziałam, że leciał z jakimś pieczątką. To może on.
Słucham.
No,
Nie wiem, to ja już może ten...
to ja byłem tam w kancelarii, się bawił.
A to Łukasz, no właśnie, no.
No i ten dokument tak chciałem sprawdzić, jak ta niszczarka działa i tak wrzucałem jakieś papiery i ten dokument też się tam wsunął.
O.
No trudno, trudno, no to napiszemy o nowy dokument, trochę to potrwa, ale słuchaj, Łukasz, najważniejsze jest to, że się przyznałeś.
To jednak Łukasz, no.
Lepsza jest bolesna prawda niż kłamstwo i za to Ci bardzo dziękuję.
Ale na wycieczkę nie jedzie z nami, nie?
Chyba będziemy musieli sobie to jeszcze na ten temat porozmawiać, ale na razie idźcie do siebie. Ja spróbuję załatwić sprawę dokumentu. Przyjdźcie za chwilę.
Jasne, jasne. No widzisz, Alu, ja myślałem, że ksiądz Mateusz to inaczej na to zareaguje. Myślałem, że będzie jakiś zły. Się okazało, że on to jest w ogóle super i zbytnio nawet nic nie powiedział.
Ja tam się go dalej boję.
I tu się nie ma czego bać, przecież ksiądz Mateusz na ciebie nie nakrzyczy ani nic.
No ale nie weźmie na wycieczkę.
Ale wycieczka to nie jest najważniejsze przecież.
Łukasz podejmuje piękną decyzję. Przyznaje się do winy i przez to runął ten mur. I w końcu mógł zobaczyć, jaki ksiądz jest naprawdę. Podobnie, gdy przyjdziemy do Pana Boga i porozmawiamy z Nim szczerze o tym, co się stało na modlitwie, w spowiedzi, w czasie mszy świętej, to zobaczymy, że Pan Bóg tak naprawdę bardzo nas kocha, że Pan Bóg chce nam przebaczyć, okazać miłosierdzie. Zobaczymy, jakim On naprawdę jest.